No, chłopie.
Robert Wójcik przed państwem. Proszę i leci. Ach, skoczył. Pięknie, Robert. Brawo dla ciebie. Co tam, Robert, u ciebie słychać?
Ja nic.
Nic? Co powiesz ciekawego? Popatrz się tu, kurwa, no. Co powiesz ciekawego?
Chodź, co powiedzieć?
Nie wiesz co mówić, nie?
Masz.
Co to kurwa jest? Co to tu?
A taka kurka.
Pokaż to. Pokaż to tu w górę ładnie. Tutaj, wyżej, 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 no.
Wyżej?
Tutaj. Co to, kurwa, rzepa? Na chuj mi ty mi rzepę przynosisz?
Rzepa.
Jak tam, Robert, u ciebie? Powiedz, kurwa. Jak żyjesz?
Tak sobie.
Tak sobie? A jak się czujesz? Pogoda zajebista, nie? Śmietniki otwarte 24 na H. Nie? Kurwa, tam trochę rzeczy można uzbierać, nie? No.
O. Co ty kurwa tutaj robisz?
Co to kurde? A kurde, siedzę z chłopakami.
Co to?
Midura, kuzyn Godzona. To jest kuzyn jego.
Chuj mu w dupę, nie? RobSon, a kiedy... Pokaż się tutaj, e. A na chwilę, no pokaż się, kurwa, nie wstydź się, ja przynajmniej kameruję, debilu. Kiedy byś się ogolił? A co takie białe masz na kurtce, jakieś ujebane?
Co?
Kurwa, trampki piękne. Fajnie się, RobSon, się ubrałeś, wiesz? Tak kozacko wyglądasz.
Używasz jakichś dezodorantów?
Używasz jakichś perfumów? Robert.
Nie kameruj, kurde, bo potem będziesz pokazywał przez internet, kurde.
Nie kameruję. A przez internet, ja internetu nie mam. A popatrz tu, Robert.
Nie będę.
No słyszysz? No dobra, to gadaj, ale się tam odrze, chcesz, żeby ciebie nie było widać. Perfumujesz się? Co? E. Żyjesz?
Nie.
Perfumujesz się czy nie?
Nie.
Nie? No tak czy nie?
Nie.
Nie? A my jeszcze? Coś podpierdala lekko. Nie no, żartuję, Robert. Aż tak długo bym nie kamerował, debilu, przecież to jest tylko kurwa minutę nagrywa.
Pokaż.
No patrz, kurwa.